Witajcie w Domu Starców, programie poświęconym grom starszym, z tej strony Maciej Makuła. W tym odcinku opowieść o superczołgu. Szczegóły poznacie za chwilę, natomiast to, co widzicie teraz w tle, to dla wielu kultowa kreskówka Brygada RR z wiewiórkami Chipem oraz Dale'em na czele owej brygady. I aby wszystko trzymało się kupy, jest i epizod z superczołgiem sterowanym myślą. Ponieważ prezentowany hit pochodzi z roku 1990 i nie posiada ścieżki muzycznej, posłuchamy sobie klasyki. Gustav Holst, Mars, zwiastun wojny. No, a na ekranie tytułowym widzicie naszego bohatera, któremu imię Zwiastun Wojny bardzo by pasowało. Jest to czołg Maul. O fabule wiadomo niewiele. Mamy bliżej nieokreśloną przyszłość, tak zwany nowy świat, w którym dominują tylko dwie frakcje, a w jednej z nich działamy my. My, czyli osoba zasiadająca za sterami cudownego czołgu, którego specjalnością była możliwość zrzucania go za linię wroga przy pomocy helikoptera. Ale do tego zaraz dojdziemy. Bardzo podobała mi się struktura gry, mieliśmy bowiem od samego początku dostęp do wszystkich 15 misji, bardzo zróżnicowanych, od prostego niszczenia celów, poprzez eskortę wybranych jednostek, odbijanie zakładników, na poszukiwaniu rozbitych satelitów szpiegowskich skończywszy. Ale był w tym wszystkim kruczek. Niektóre misje wymagały specjalistycznego sprzętu, który zdobywaliśmy wraz z naszymi postępami, czyli mimo wszystko lepiej było grać po kolei, jeśli na przykład nie chcieliśmy skończyć w nocnej misji bez noktowizora. Przed wyruszeniem na akcję należało się jeszcze dozbroić i ruszamy. To zabrzmi głupio i jak wywody starego piernika, ale ta scena robiła na mnie zawsze olbrzymie wtedy wrażenie. Jak widzicie, jest to czysto wektorowa grafika bez tekstur. Jednak gdy widziałem ją po raz pierwszy, całe te filmowe wszystkie ujęcia zapierały mi dech w piersiach. Śmieszne, nie? W każdym razie lądowaliśmy naszym czołgiem w miejscu zrzutu, musieliśmy wykonać zadanie i bardzo ważne, wrócić. Ale póki co przyjrzyjmy się rozgrywce. Otóż była ona płaska. Czołg poruszał się po idealnie płaskiej powierzchni, pociski latały po idealnie płaskich trajektoriach i z uwagi na brak tekstur, podkreślenie ruchu po tym wielkim, jednorodnym stole uzyskane było poprzez rozmieszczenie wszędzie układu kropek.
To było w sumie zawsze pierwsze pytanie znajomych, którym pokazywałem grę. O co biega z tymi kropkami? To miny? No tak, taki był już urok tamtych czasów. Straszna umowność, jak widzicie, rozgrywka do najambitniejszych z dzisiejszego punktu widzenia nie należy. Natomiast sama gra pokazuje, że braki w grafice znakomicie uzupełniała wtedy wyobraźnia, czego jedynym niestety potwierdzeniem są moje wspomnienia, w których w świecie Battle Command prowadziłem prawdziwie emocjonujące potyczki. To siła nostalgii. Wróćmy jednak do tego, co widzicie na ekranie. Jest to najprostsza misja, w której należało zniszczyć zbiorniki z paliwem, do których jechało się i jechało i jechało, by na końcu po prostu je wysadzić. Ha! Ha! Świetne eksplozje, nie? Oczywiście w grze nie było żadnych mechanizmów zapisu stanu gry w trakcie wykonywania naszego zadania, co niezwykle podnosiło poziom adrenaliny we krwi dowódcy czołgu. To oczywiście domena wielu ówczesnych produkcji, niemniej spędzenie na przykład godziny przy dłuższej misji i obserwowanie potem, jak wszystko idzie na marne, przez jeden celny strzał wrogiego działa za dużo, mogła nieźle nadwyrężyć pikawę gracza. Niemniej radość z ukończonej misji, widok zabierającego nas do matczynej bazy helikoptera i chwalący nasze zasługi wpis w dzienniczku ucznia sprawiał, że wszystkie te złe rzeczy puszczało się w zapomnienie. No, to tyle moich wynurzeń o jednej z bardziej bliskich memu sercu produkcji, które męczyłem w dzieciństwie. Mam nadzieję, że oglądając ten odcinek coś tam w was drgnęło, jeśli graliście, a jeśli nie, że poznaliście kolejny wielki hit przeszłości. Póki co, żegnam się z wami ciepło. Cześć!